Dzień dobry. Stowarzyszenie Konsultantów i Trenerów Zarządzania Matrik organizuje konferencję 30 kwietnia od 9 do 17. Konsultant i trener w sieci. Ja się nazywam Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj rozmawiam z Michałem Dziekońskim, który będzie prelegentem na tej konferencji. Dzień dobry, Michale, witaj.
Cześć, witam Cię, Jacku.
Jesteś specjalistą od gier i symulacji, pracujesz na uczelni, pracujesz komercyjnie z firmami. Powiedz coś więcej o sobie.
Ja faktycznie od 15 lat zajmuję się grami symulacyjnymi i przeważnie gry realizowaliśmy sobie na żywo, teraz te gry bardzo dobrze adaptujemy do sieci. To są przeważnie gry decyzyjne, chociaż także gry służące jak gdyby budowaniu relacji, także gry typu incentive, gdzieś tak wykorzystuję kilkadziesiąt autorskich gier symulacyjnych.
A co przygotowałeś na konferencję na 30 kwietnia? O czym będziesz mówił?
Na konferencji przygotowałem przede wszystkim taką grę, która tam dobrze zintegruje uczestników na samym początku. Chcę pokazać, że w sieci też możemy bardzo dobrze integrować grupy, no bo to wiemy, że żeby dobrze pracować, to trzeba na początku zbudować zaufanie wobec grupy i to zaufanie jest bardzo trudne do budowania w sieci, ale jest to możliwe. No więc wykorzystamy sobie krótką taką grę, gdzie także uczestnicy konferencji, jak się Państwo zgłosicie, będziecie mogli sobie też brać w tym czynny udział i także być może wykorzystamy Wasze portrety do tego, żeby na początku reszta Was miała okazję poznać, a później pokażę z przyjemnością gry decyzyjne, które wykorzystuję, które całkiem się dobrze sprawdzają jak gdyby w sieci. Będziemy pracować w Click Meetingu, ale też wspomnę o innych narzędziach, które się dobrze sprawdzają.
Dlatego w zaproszeniu była informacja, żeby przesłać swoją fotografię, tak? Czy o to chodziło?
Tak, to jest takie założenie, że my się wszyscy chcemy zobaczyć, bo na konferencji byśmy się widzieli, prawda? Na konferencji w sieci, no to w Zoomie to się nawet zobaczymy 25 osób maksymalnie, w Click Meetingu, jak już się zgłosiło tyle osób, to byśmy na jednym ekranie się nie widzieli, więc ja będę się starał, żebyśmy wszystkie zdjęcia zobaczyli. No a później będzie miła niespodzianka ze świetną grą zbudowania relacji, więc dla wielu osób to będzie szansa na poznanie się, dla wielu części przypomnienia się, no bo też grono sympatyków stowarzyszenia jak gdyby często ma potrzebę tych bezpośrednich kontaktów, będziemy się starali to umożliwić.
Mhm. Czyli rozumiem, że pokażesz część warsztatu, tak? Część szkolenia swojego.
Tak, ja się zawsze dzielę z wszystkim, co mam, to jest taka dla mnie przyjemność, więc można się spodziewać, że poza tym, że pokażemy, jak się działa w sieci, po prostu jak się tworzy gry, to niezależnie od tego jasne, że te narzędzia, które zdradzę, można będzie wykorzystywać.
Dla kogo szczególnie będzie cenny i wartościowy ten webinar?
Te narzędzia.
Ja uważam, że tak jak się, Jacku, pytasz, ja bym powiedział, że dla wszystkich, dlatego że osobiście sądzę, że nawet te osoby, które mają szkolenia twarde, to na początku mają potrzebę trochę poznania grupy. Te narzędzia są bardzo uniwersalne, ja je wykorzystywałem przy typowych szkoleniach, które były w salach. Adaptacja tego do potrzeb jak gdyby e-learningu jest trochę skomplikowana, bo to, jak dużo osób wie, w e-learningu ktoś powie, łatwiej się prowadzi zajęcia, bo to tylko się przechodzi do innej części domu, ale przygotowanie jest 10 razy więcej czasami, bo tutaj tylko drukujemy sobie materiały, mamy własny warsztat trenerski, tutaj niestety musimy trochę czasu poświęcić. Może nie niestety, bo to ma swoje plusy oczywiście, natomiast fakt jest faktem, że trochę też jak prześlecie Państwo te zdjęcia, to mnie czeka trochę pracy z tymi zdjęciami, ale takiej przyjemnej pracy, którą będziemy mogli zobaczyć właśnie później w czwartek, tuż przed długim weekendem.
Mhm. Czyli praktyczne narzędzia, te, które wykorzystujesz na warsztatach, czy w firmach też?
Tak, zdecydowanie. Wszystkie te rzeczy, które będę mógł pokazać, gry symulacyjne są dosyć długie, gry decyzyjne również, więc ja będę bardziej chciał pokazać, że można ciekawie zaadaptować to, co mamy w naszych materiałach, w naszych narzędziach i tylko pokazać, co działa w sieci, co nie działa w sieci. Że trochę trudniej się dzieli ludzi na wirtualne pokoje. My jesteśmy gdzieś tutaj w salach, to świetnie sobie łatwo tworzymy nowe grupy, nowe zespoły. W momencie, jak sobie pracujemy w sieci, to jest to trochę trudniejsze. No dlatego też może zdradzę takie know-how, jak można dobrze, skutecznie sobie pracować po prostu wtedy, kiedy jest także potrzeba pewnych konsultacji w grupie.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo za tę informację. 30 kwietnia od 9 do 17 doborowe towarzystwo, doborowa kadra, specjaliści na konferencji Konsultant i Trener w sieci. Rozmawiałem z Michałem Dziekońskim, a na konferencji jeszcze webinar pani dr Grażyny Urbanik-Pap, webinar Krzysztofa Prystupy, webinar Agnieszki Kałczyńskiej i Anny Jadczak. Zapraszamy również na noc webinarów 2-3 maja od 20 do 2 w nocy. Taka część bardziej miękka, osobista, rozwój osobisty, gdzie porozmawiamy o tym, jak się rozwijać, jak sobie dać radę w tych nowych, bardzo wymagających czasach. Żeby być na konferencji, to trzeba znaleźć nas, tak, żeby zarejestrować się, kupić bilet i wejść na linka, którego otrzymacie Państwo mailem w dniu konferencji. Przypominam, że dla członków Stowarzyszenia Matrik konferencje obydwie są za darmo, gratis. To co, zapraszamy serdecznie, tak? 30 kwietnia.
Zapraszamy serdecznie, ja tylko powiem, że <laughs> tak, dla osób z zewnątrz koszt uczestnictwa w konferencji jest niższy od kosztu zakupu przeciętnej książki, w związku z tym warto jak gdyby do nas dołączyć.
Dziękuję bardzo Ci, Michale, wszystkiego dobrego i czekam na konferencję i na Twój występ 30 kwietnia 2020 roku od godziny 9 rano. Zapraszamy.
Ja również się bardzo cieszę na to wydarzenie. Bardzo dziękuję, Jacku, za rozmowę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.